Studiujemy na kierunku resocjalizacja w Społecznej Akademii Nauk w Łodzi. Jesteśmy na drugim stopniu magisterskich studiów. Pracujemy obie z koleżanką w resorcie siłowym. Oprócz tego jesteśmy mamą fantastycznych dzieci.
Wybrałyśmy ten kierunek, aby nabyć wiedzę pedagogiczną i nauczyć się cierpliwości oraz zaangażowania potrzebnego do pracy z osobami nieprzystosowanymi społecznie, cierpiącymi na różnego rodzaju zaburzenia emocjonalne. Jest nam to bardzo przydatne również w życiu prywatnym, jak i codziennej pracy zawodowej.
Nasze studia da się pogodzić z naszą pracą, ponieważ my akurat z koleżanką pracujemy od poniedziałku do piątku, jesteśmy na studiach niestacjonarnych, a więc nasze spotkania zazwyczaj odbywają się co drugi tydzień, w soboty i w niedzielę. Czasami zdarzy nam się, że musimy stawić się w pracy w sobotę albo w niedzielę, ale wykładowcy są na tyle wyrozumiali, że zawsze możemy umówić się na kolejny termin i zaliczyć to, czego nie mogłyśmy uzupełnić w weekend, w którym musiałyśmy iść do pracy.
Studia na kierunku resocjalizacja poszerzają nasze umiejętności oraz możliwości zawodowe. Jest to dla nas ogromna droga awansu, otwierają się dla nas dosyć dużo możliwości.
Tak, dokładnie. Co ja zyskałam dzięki tym studiom? Mianowicie na pewno w moim przypadku był to awans w pracy, ponieważ skończyłam licencjat również w Społecznej Akademii Nauk w Łodzi. Po podwyższeniu mojego wykształcenia mogłam otrzymać wymarzony awans w pracy. Druga sprawa i druga strona medalu jest taka, że ja w, swojej, w swoim zawodzie zbliżam się już ku schyłku pracy i planuję zmienić w najbliższym czasie swój zawód. I dzięki tym studiom można z całego wachlarzu zawodów tutaj skorzystać. Mianowicie można by było skorzystać z pracy w policji, z pracy w służbach więziennych, z pracy pedagoga w młodzieżowych ośrodkach socjoterapii, w zakładach poprawczych. Można by pracować jako kurator również. Także zawody bardzo interesujące, na pewno z któregoś bardzo chętnie skorzystam.
Ukończenie studiów w Społecznej Akademii Nauk otwiera nam po prostu drogę do bycia ekspertem w różnych dziedzinach, jak już tutaj koleżanka moja wspomniała, dlatego również, że wiedza przekazywana jest przez utytułowanych naukowców oraz doświadczonych i wysoko cenionych praktyków.
Tak, nabyte kompetencje tutaj w szkole bardzo ułatwiają i zdobycie nowego zawodu, jak również radzenie sobie w życiu prywatnym. Dzięki tym studiom Nauczyłam się, jak być osobą asertywną, jak powiedzieć komuś nie i nie urażając kogoś, a również przez to nie nakładając na siebie jakichś większych obowiązków. Prócz wszystkich kompetencji twardych, które tak naprawdę dają mi jakieś pole tutaj do, do awansów i do zdobycia nowej pracy. Również nauczyłam się rozumieć wszystkie osoby dotknięte patologią społeczną. Zrozumiałam wiele rodzin, które są dysfunkcyjne. Nauczyłam się, jak takim rodzinom pomagać, jak wyciągać do nich rękę. Uważam to naprawdę za bardzo, za bardzo duże kompetencje, ale również yy, trzeba wspomnieć tutaj o tym, że Społeczna Akademia Nauk yy, otwiera drogę do zdobywania różnych certyfikatów, które na koniec studiów otrzymujemy jako studenci. Yy, Uczestniczymy w kursie trenera kompetencji społecznych, co jest bardzo ciekawym takim naszym tutaj takim
Dokładnie. Kursem, który po prostu
kurs, który nam daje takie duże możliwości później w życiu. Rozwija się bardzo nasza teczka portfolio, tak? Język angielski również można sobie tutaj było bardzo wzmocnić i podszkolić, także naprawdę warto jest studiować tutaj w szkole.
podszkolić. Oczywiście. Studia te pozwalają nam na poznawanie takich procesów jakby psychologicznych, tak? Komunikowania się z ludźmi, docierania również do nich, tak?
Tak.
Pozwalają również nam nabyć dość konkretny zasób wiedzy. Tak naprawdę być pedagogiem to pedagog wykonuje wszelkie zawody wymagające tak naprawdę pracy z drugim człowiekiem.
Bardzo dużym atutem tej szkoły jest to, że tutaj bardzo kładzie się nacisk na praktykę. Nie, nie uczymy się suchej teorii, wykładowcy zabierają nas do różnych jednostek penitencjarnych, do komend policji, pokazują nam, jak odbywa się życie i nauka w zakładach poprawczych, w młodzieżowych ośrodkach socjoterapii, a więc szkoła kładzie bardzo duży nacisk na praktykę, co uważam, że znajdzie swoje odzwierciedlenie później w, rozwo- w rozwoju zawodowym i w pokazaniu z dobrej strony się nam jako studentkom i zaczynającym pracę w nowym zawodzie z tej takiej pozytywnej, naprawdę bardzo dobrej strony.
Studentom. Dokładnie. Czyli stwarza szerokie po prostu możliwości znalezienia zatrudnienia po prostu po ukończeniu studiów.
Tak, jak już wspomniałam, to szkoła naprawdę pomaga w zdobyciu kompetencji. Czy uczestniczyłyśmy nawet w takich zajęciach sportowych, dzięki którym możemy, uzyskałyśmy certyfikat samoobrony.
Dokładnie. Brony.
Wiemy również, że szkoła daje możliwości i dodatkowe punkty dla kogoś, kto chciałby się starać na przykład o pracę w policji, tak?
O stypendium. Dokładnie. Dokładnie.